Cześć i siemano, witam Was. Łukasz z tej strony. Jak widzicie, jestem w mojej perełce. Jadę sobie. Tam taki widoczek. Piękny. Zachód słońca. O, super wam odsłania. Słuchajcie, jadę sobie na poszukiwania. Na jakieś fajne jeziorko. Wybrałem Boszkowo, letnisko. I no nie wiem, ile tam będę chodził, czy długo, czy krótko. Zobaczymy, ile wytrzymam. Chcę po prostu przetestować sobie mojego nowego Manticora. Zobaczyć, jak taka bestia sobie radzi. Wziąłem też Deusa dwójkę. No i co, jedziemy wieczorkiem, będziemy tam sobie spać. Nie? I rano, albo jeszcze wieczorkiem ruszymy na poszukiwania, bo tam jest kilka plaż. Także możemy wieczorkiem sobie jeszcze pochodzić po ciemku i po nocce, nie? No, także pokażę wam, co na nocce się wydarzy. Jak będę sobie spał, mam zamiar przetestować tą oryginalną kanapę. Czy to na pewno się do spania nie nadaje, a tymczasem zobaczcie na zachód słońca. Ładnie, nie? Hehe. Takie widoczki podczas jazdy. O, webasto mam. Ciepłe ciuszki jakieś tam mam, także ciepło mi będzie, nie zmarznę. W nocy ma być -2. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. I co, jak coś się wydarzy, to wam o tym opowiem. A póki co będę wjeżdżał za chwilę na S5 chyba. Także no, także tam nic ciekawego się nie wydarzy. I słuchajcie, stanąłem sobie w takim miejscu. Tu. Bestyjka stoi. Tam jest cały parking pusty. Tam też nikogo oprócz mnie nie ma. I teraz sobie zrobimy test, słuchajcie, przechodnia. Ja w środku mam zapalone tą swoją lampkę taką. Zobaczymy, czy rzucam się jakoś w oczy. Tutaj od tyłu nic. No, tutaj od boku trochę. Góra, nie? I te boki. Tu tak samo. Dobra. A tu z tej strony? No z tej strony zamiast tylko ten szum tego webasto, nie? Zdradza. Już ktoś będzie chciał tam zaglądać pewnie do środka. Co jest? O, i tu zobaczcie, tu się coś świeci, tam się coś świeci. Ale jak lampki będą pogaszone, będę spał. Wiadomo, że nic, nie? Nic nie będzie świecić. I słuchajcie, za tymi domkami tam jest linia brzegowa. Tam są same plaże. No ja chyba rano i tak przebazuję się tam z 500 czy 600 metrów na Dino. Zaparkuję sobie na Dino i <clears throat> I ruszę na poszukiwania. Zobaczymy, czy... Znaczy poszukiwania. To nie będą poszukiwania, to będzie taki test tego Manticora właśnie, bo żeby poszukiwać, to trzeba znać sprzęt, trzeba wiedzieć, co kopać, a ja będę sobie tak kopał, wiecie, to co mi się uda za słuszne, wyda za słuszne. No, słuchajcie, problem tej bestii mam taki, że pompa wspomagania mi wyje dość mocno, jak sobie tam gdzieś parkuję, to bardzo mocno słychać. No. Hihi. Bestia. Dobra, zmykam do środka, do ciepełka, bo są 2 stopnie. W nocy ma być w minusie. Zobaczymy. No właśnie, tak to wygląda rozłożone. Słuchajcie. W całej okazałości. Coś takiego. Ja nie mówię, że tu jest niewygodnie czy coś. Tylko wiecie, to nie jest takie... O, bo i tak ja na przekątnej tu. Zobaczcie, nogi mam tam. A głowę tu, ja się ładnie mieszczę. Ale mnie się tak wydaje, słuchajcie, że to jest krzywe trochę. To całe tutaj. I tu się tak wpada w te otwory. Nie wiem czemu. To masakra jakaś. No dobra. Ja to składam z powrotem. Tak nie będę spał na pewno. Bo u mnie, o, może to będzie widać. Ta płaszczyzna tu jest troszeczkę do góry. A ta jest tak w dole. I przez co się źle śpi. Słuchajcie, jest godzina 22. Na dworze -2. Ja tutaj mam 18,5. Jestem w krótkim rękawyczku. Biorę kocyk. Słuchajcie. Się z wami żegnam na dzisiaj. Jutro wstajemy. Już jestem śpiący. Poglądałem te YouTube wszystkie. Pierdołki ponadrabiałem. I co? I kładę się spać. Jak się obudzę w nocy, to wam pokażę, ile jest stopni. Znaczy się powiem. Wszystko jest zamarznięte już. No i co? Jak webasto tutaj sobie pyrka. Nie patrzcie na tą temperaturę na webasto, bo ona źle tam pokazuje, że jest 22 stopnie. Ale tak naprawdę jest 18 czy 19. Bo ja tutaj mam ten termometr. No i co? Dobranoc. Wstałem, słuchajcie, już jakieś pół godzinki temu. Wszystko jeszcze jest pozamarzane.
Puściutko. No ale słuchajcie, co ja teraz? Ojej. Spało się w miarę. Dobrze na tym. Trochę mnie bark boli. Pewnie jakoś się przekręciłem w nocy dziwnie. No i co, słuchajcie. Będę ubierał drugą parę portek, skarpetków i we wodery i jazda, nie? No bo co? Jadę się przebazować gdzieś i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczcie, zamarznięte wszystko. A cały obiekt prezentuje się tak. Sprzęt już gotowy. No tam dalej też jest plaża ogólnie. <clears throat> Ale z takim gorszym zejściem do wody. Że skupię się tutaj. I teraz jest akurat mgła, ale tam za tą mgłą jeszcze są takie wypasione hotele. I tam bardzo dużo takich bogatszych ludzi pływa. Ja już to zauważyłem, bo już tutaj kiedyś byłem poszukiwać. I ogólnie kąpać się i to jest bardzo czysta woda. No, kurczę, zobaczymy, co wpadnie. Trzymajcie. Pierwszy sygnał, słuchajcie, to jakiś moniaczek. Ale ciężko podjąć będzie w tych rękawicach. 10 groszali. Proszę bardzo. Tak już trochę zjedzony. Teraz mam, słuchajcie, złotówę. Tu trochę leży. Generalnie. Dziwne, że w ogóle są fanty. Dziwię się trochę. 32. Dźwięki ogólnie ładne. Nie mogę narzekać. Czułość też jest spoko, bym powiedział. Tylko że te zrywki pokazuje w całej skali. Trochę, trochę brzydko robi. Te zrywki w całej skali pokazuje. 29, 32. No, nawet na 40 już jedną zrywkę wykopali. No to mnie trochę odstrasza, wam powiem. No, zryweczka biła na 32, tam biła na 29. Zobaczcie. Taki miedziany kolczyczek na 8 bił. Z kamyszkiem. Także miedziany. Ale co? Ale jest fancik, tak? Czyli targa, biżu. Targa. Taki sygnalik, słuchajcie. Nie wiem, co to będzie.
To jest jakaś monetka. Słuchajcie. Dwuja. Ej, dwie dwuje są w jednym sicie. Zobaczcie to, dwie dwuje. Jedna dwuja i druga dwuja. Ale jaja. Że takie kruczki jeszcze są po sezonie, nie? Nie wiem, jak to kamera nagrywa, ale bo tą grubą rękawicą to mi się ciągle kadr przestawia. 54 to są dwie dwuje. <laughs> Sygnał 12, taki dość płytki. Folia. Pewnie folia, nie? Pewnie, że folia. Wiecie, jak bije rysorek? To słuchajcie, tak właśnie. O. Bum bum nawet się trafił. Taki trochę zmiażdżony. Ale jest. Słuchajcie, widzicie to? Leży sobie 10 groszy. Normalnie, na wierzchu. Masz dwa moniaczki se leżą na sobie. Grosik i 10 groszali. Zobaczcie, tu tych pieniążków jest więcej. Nie trzeba w ogóle z wykrywaczem przechodzić. Jeden. Proszę bardzo. Cyk. Drugi. Cyk. Trzeci. Cyk. Tu czwarty. Cyk. Piąty. Cyk. Jaki hotspot. Zwiększyłem trochę czujność w Minelabie i zaczął się wzbudzać. <coughs> To ile mamy? 20, 20, 10, 50 groszy, 80 groszy. I jeszcze widzę, że tutaj coś leży. Też sobie podniesiemy. A co? Chyba to jest pieniążek. To już nie jestem zbyt pewny. To jest okrągłe.
20 groszali, czyli złotówa. Zobaczcie, sygnał 22. I to zrywka leży. Nie, 28. No, 22, 26. Kurde, te ID on powinien mieć spokojniejszy. Jednak Deus 2 to Deus 2. Cyk, zrywka to zrywka. Słuchajcie. Widać ID jest stałe. Nie ma tam żadnych skoków czy coś. Kończymy. Dziś. Słuchajcie, bo zimno. Zimno bardzo, można powiedzieć. O, i spadamy. W busie zrobię podsumowanie. To mi się nie chce. Trochę zimno w rączki. W ogóle w tą rękę od wykrywacza to mi się tak zimno zrobiło, że postanowiłem zdjąć rękawiczkę i sprawdzić, czy bez rękawiczki będzie lepiej. I było lepiej. Dziwne, ale prawdziwe. Dużo ludzi ogólnie się kręciło od rana. Wydaje mi się, że jest niski stan wody trochę. Teraz akurat. Ojej. Dobra. Szyby poparowały, bo wodę zagotowałem. Zresztą widzieliście. I co, słuchajcie, ja spiję kawusię swoją i spadam na chatę. Nie ma co, zmarzłem jak licho. Za zimna woda jest na poszukiwania. Może Minelaba potestujemy gdzieś indziej. Na jakiś... Na polach chyba nie. A na pola nie lubię chodzić, kurde. Ani do lasu. Z wykrywaczem oczywiście, bo generalnie to lubię się przejść. Że jakieś place zabaw, jakieś plaże może. No zobaczymy. Słuchajcie, wiszę wam podsumowanko.
Tyle zrywek, bo Manticore zrywki, kurde, nieładnie pokazuje, bardzo nieładnie. <clears throat> Tyle śmieciorów i pieniążków. Dwie dwójeczki, czyli 5, o, 6, 6,50 i mamy tutaj jakiś taki amerykański czy coś, moniak, angielski, Elizabeth, coś tam jest napisane, nie wiem co to jest. I taki miedziany kolczyczek. O, ładnie go pokazywał, bo na 8 bił i taki fajny dość sygnał był. Z takim kamyszkiem. Słuchajcie, jak się podobało. Łapki w górę, subskrypcje, komentarze dla fajnej dyskusji. No i co? Do następnego.